Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gwintowych Talii. Dzisiaj przygotowałem dla was Nilfgaard. Nilfgaard, który w ostatnim patchu w zasadzie nie dostał żadnych nerfów, więc talia jest w zasadzie taka sama jak w poprzednim sezonie. Jest to w zasadzie dokładnie lista, którą grałem na turnieju Gwent Partners Open i która no, robi robotę, no, nie ma co ukrywać. Radziła sobie bardzo dobrze na Skellige. Generalnie radzi sobie bardzo dobrze z wieloma taliami. Jedynym jej problemem w zasadzie są potworki z koszmarem. Ten matchup jest bardzo ciężki. Ale dobrze, przejdźmy do omówienia talii. Mamy oczywiście Bal, który robi niesamowite value, jeśli przeciwnik nie ma miotacza petard. Do tego mamy arystokratów. Uzurpatora w trzeciej formie, Vincenta, Fergusa, Roderyka i jednego łowcę. Także mamy parę tych arystokratów, żeby ten bal striggerować. No w zasadzie potrzebujemy tylko dwóch w trakcie gry, więc z tym nie ma problemu. Poza tym gramy super Nilfgaardowe karty jak Braathens i Ramon, które robią niesamowite value. Dodatkowo mamy Wstrząs, który jest bardzo irytujący dla przeciwnika, Afana, no bo gramy cesarską formacją, Fifona, który jest moją jakby inwencją w tym deku, bo zwykle ludzie grają test lojalności i amnestię. Ja natomiast sobie postanowiłem wrzucić Fifona i żółwie zamiast tego, tak jak widzicie, ponieważ uważam, że nie dosyć, że test lojalności jest losowy i potrafi mocno irytować, a ja się nie lubię irytować w trakcie gry, no to ten obrońca o dziwo robi całkiem, całkiem dużo, bo przeciwnicy się tego nie spodziewają i czasem może ochronić scenariusz przed miotaczem petard. Lub też odnowić pancerz na kusznikach. To też jest bardzo przydatne momentami. No i poza tym mamy oczywiście zestaw żołnierzy, kusznicy, jedni, drudzy, dywizja Magne jako jakieś proaktywne zagranie. Mamy trucicieli i podczaszego jako trzy dodatkowe trucizny poza balem. No i w zasadzie tyle. Plan jest taki zwykle, że jeśli mamy dobrą rękę i jesteśmy jako drudzy, dobrą rękę mam na myśli Ramona plus żołnierzy, to możemy próbować wygrać na równych rundę pierwszą. Jeśli nie, no to dosyć często po prostu oddajemy rundę pierwszą po trzech kartach i później bronimy się właśnie Ramonem, Braathensem, starając się zostawić bal maskowy na rundę trzecią. Poza tym, co mogę powiedzieć, to Vincent jest mega dobry obecnie, no bo wiele jednostek ma zasłonę, między innymi te wszystkie silniki siedmioprowizjowe, czy też właśnie karty zmieniające się w trzeciej formie mają zasłonę, więc można je bezpośrednio one-shotować Vincentem. No i co? Ogólnie deczek bardzo mocny, powiedziałbym, że w tier 1 jak najbardziej powinien się znajdować.
I tyle. Czasem jest tylko jeden jeszcze problem, poza oczywiście miotaczem petard, taki, że deck trochę ma problem z proaktywnymi zagraniami, bo jest ich tutaj naprawdę mało. Dywizja Magne, żółw, no i w zasadzie na tym się zwykle kończy, także <laughs> trzeba tutaj bardzo uważać, żeby się nie przejechać na braku proaktywnych zagrań. No ale deck mocny, co zresztą zobaczycie. Zapraszam do oglądania gier. W pierwszej grze będziemy mieć mirror meczyk.
Zbyt długo tolerowaliśmy słabych cesarzy.
Przeciwnik również gra cesarską formacją. No to będzie ciekawe, bo tutaj jeśli gra takim samym deckiem jak ja, to dużo zależy od skilla w takim matchupie. Zresztą zobaczycie pewnie. Generalnie chciałbym mieć ostatnie zagranie. Dwie dywizje można zostawić, bo jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że przeciwnik jedną dywizję zestrzeli od razu. Łowca jest ok, powiedzmy. Dwa turnieje. Może trochę dużo. Wyrzućmy. Ok, jest kusznik.
Mam piach w butach.
To jest spoko. On w ogóle rzucił to do przodu, co sugeruje, że ma na ręce łowcę, bo w innym wypadku jest to bez sensu. Ale i tak. Turniej. I zobaczymy, czy przeciwnik ma drugą dywizję. Bo też Nilfgaard zwykle ma problemy z proaktywnymi zagraniami. Dlatego tutaj warto grać no unit, jak się da. O, inna wersja.
Twoje życzenie jest dla mnie rozkazem.
Jest Albrich. Okay. Zaczynam się trochę bać. Bo jeśli przeciwnik gra jakieś takie dociągarki, to znaczy, że ma coś nietypowego. Też może po prostu gra sobie to, żeby wyciągać Ramona, Vincenta. Zobaczymy. Dobra, rzućmy dywizję Magnę do przodu, żeby w razie czego móc rzucić zablokowanie. Okay. Teraz w zasadzie jest opcja, że próbujemy walczyć na równych kartach. Jeśli wrzucę Ramona kusznika, to to jest 7 plus 3, 10, 11, 12. Jeden ping. Znaczy jeden ping, jeden hero power. Mi się to podoba. Wydaje mi się, że mi się podoba. Zrobię tak.
Gdzie cesarz nie może, tam nas posyła.
Okej, bo w ten sposób prowadzimy na równych. Kosztem jednego ładunku, co prawda, ale jak uda nam się wygrać na równych, to jesteśmy w perfekcyjnej sytuacji. Problem jest taki, że przeciwnik ma fajny wstrząs na Ramona. Ten Ramon się wzmocnił. Okej, trucizna.
Arszenik czy to ja?
Jak najbardziej w porządku. A myślę, że kontynuujemy i po prostu drugi kusznik.
Krasnoludy, małe to opancerzone.
Czy ma znaczenie, w co strzelimy? Nie wydaje mi się. Ale możemy zostawić najwyższą jednostkę pod truciznę. Znaczy jako blef, że mamy truciznę, bo nie mamy. Sobie strzelę tu, dajmy na to. I teraz jeśli przeciwnik to zatruje, no to wstawiam oczywiście drugą dywizję. A pewnie zatruje, no bo co innego mógłby zrobić. Dokładnie tak.
Zamknij oczy, otwórz buzię.
Problem znowu jest taki, że dywizja Magne wchodzi bezpośrednio za 5 plus 2 za 7. I musiałbym użyć kolejny ładunek, żeby być z przodu. Ale wydaje mi się, że użyjemy. To jak już skomitowaliśmy w to, no to brnijmy. I zobaczymy, jak przeciwnik sobie z tym poradzi. No bo dwa ładunki, jeśli uda się wygrać na równych kartach, to i tak Worf będzie, bo mamy wtedy double Lasseya. Pod warunkiem, że przeciwnik teraz nie spasuje. Jak teraz spasuje, no to mamy darmowy bleed. Ok. I zużyliśmy dwa ładunki, ale zyskaliśmy pełną kontrolę nad rundą. I teraz będziemy przeciwnika puszować, no bo dry pass nie ma sensu, bo wtedy przeciwnik zachowa równą ilość kart. Więc po prostu teraz skupimy się na bleedowaniu. Wydaje mi się, że nie potrzebujemy jakoś super mega mocnej ręki. Nawet lepiej, że mamy rękę słabą niż za mocną. Bo to pozwoli nam lepiej puszować. Dlatego nie będę szukał goldów, tylko sobie zostawię tak i sobie zagramy te karty tak po prostu. Stawimy sobie na trzecią Bal i Vincenta i powinno być mega dobrze. Dobra. Czy plan jest taki? Wrzucę egzekutora, to on go zestrzeli. Jak wrzucę Fifona... Znaczy, chwila, nie może go zestrzelić, bo jak zestrzeli turniejem, to wtedy ja mogę spasować i mieć kartę przewagi. Wtedy niezrobienie mulliganów mnie zaboli. Być może, no ale będę miał przewagę karty, jak on wrzuci turniej egzekutora, więc raczej nie powinien tego zrobić. Spodziewam się jakiegoś Ramona. Może Bratensa. Zobaczymy.
Co tutaj przeciwnik wymyśli. Jeśli ciągle będzie nas przebijał, no to po prostu będę tradował brąz za jego, powiedzmy, lepsze karty. Plus jak wrzuci coś dobrego, na przykład Bratensa, to sobie zabiorę następną rundę. Wygrana na równych daje nam pełną swobodę. Nie ryzykujemy karty straty. Uuu, odważnie. To było bardzo odważne zagranie.
Dziś brenna, jutro wyzima!
Okej.
Trafiam do celu zawsze, nawet w galopie.
Problem jest taki, że to ginie, ale mogę to ochronić Fifonem. Tak też zróbmy.
Ten dzień będą sławić bardowie!
Hop. To też jest fajne w tym, że możemy wrzucić to ostatnie przygotowanie na inną kartę. Jednocześnie mając obrońcę niewielkiego, ale on swoje robi. Plus też akurat w tym matchupie rzucanie na siebie jego przygotowanie jest bez sensu, no bo Vincent, no bo wstrząs. Nie ma sensu przeciwnikowi dawać opcji lepszych niż to, co musi mieć. A jak zużyję Vincenta, spoko, będę miał Vincenta z głowy. Na razie jeszcze nie pokazał, czy gra Devotion, czy nie.
Espar et meorde!
Okej. Teraz nie przebił. Więc wydaje mi się, że wezmę przewagę karty. Zużył też Ramona. Okej, dobra, weźmy przewagę karty. Podwójny last say. Wydaje mi się, że przeciwnik popełnił błąd. Mógł użyć jednego ładunku. Wtedy nie dopuścił do tej sytuacji, a teraz jest w tarapatach, no bo ja będę mógł bezpiecznie sobie rzucić bal. I mimo to, że mam mniej tych ładunków dowódcy, to wydaje mi się, że jednak przewaga karty daje zdecydowanie więcej. Też o wiele prościej będzie mi grać.
Częste picie skraca życie.
No, na dodatek przeciwnik nie rzucił sobie wstrząsu, żeby zabrać obrońcę do deku. Może nie miał wstrząsu na ręce, może nie chciał. To jest bardzo dobrze. Ramon z głowy. Teraz tylko się nie zaciągnąć. Dobraliśmy... Wow! Dobraliśmy Uzurpatora i Bratensa, także bardzo, bardzo dobrze. I też mamy swobodny mulligan, no bo wiemy, że Afana już nie dobierzemy. I przeciwnik się poddał, czyli <laughs> chyba się zorientował, że ma kartę straty. Dobrze, także tyle jeśli chodzi o grę numer 1. Przejdźmy do gry numer 2.
A w grze numer 2 będziemy się mierzyć z owockami Gernichory.
Nie słynę z cierpliwości.
Po prawdzie wydaje mi się, że potwory z koszmarem zwłaszcza to jest jeden z gorszych matchupów dla tego Nilfgaardu, którym gramy. Ponieważ bardzo ciężko jest sobie z tymi koszmarami poradzić. Niby mamy to jedno zablokowanie, ale jedno zablokowanie to zwykle za mało. Mam parę trucizn, mam Ramona, mam dwie dywizje Magny. Wydaje mi się, że znowu zostawię dwie dywizje z tego względu, że przeciwnik prawdopodobnie i tak ją zestrzeli, więc zostawmy taką rękę. Może się jakoś uda. Zobaczymy. Problem jest taki, że teraz po nerfie Karantira potwory grają oczyszczenie i po prostu uzdrawiają sobie koszmar. Też musimy uważać, żeby na równych kartach nie przegrać. To jest dosyć istotne. Dobra, rzućmy do tyłu. Prawda, w ten sposób blokujemy sobie łowcę, ale wrzucanie w ten sam rząd co lampa też jest smutne. Okay, przeciwnik to zbił. I tak się spodziewałem, więc po prostu druga dywizja na stół. Nie ma sensu klikać, bo jeśli przeciwnik miałby movement, to mógłby zablokować dywizję Magny. A tak jak nie klikając, no to nie może zapobiec temu w ten sposób. Pewnie koszmar, to nie? A nie, strzyga. Dobra, i teraz musimy przede wszystkim skupić się na tym, żeby nie przegrać na równych kartach. Jak to robimy? No będzie to bardzo trudne i to jest właśnie problematyczne w tym matchupie. Chyba chcąc nie chcąc muszę skomitować Ramona. Bo przegrana na równych oznacza porażkę. Jak rzucę coś wolnego w stylu ciela, to wydaje mi się, że to będzie zbyt wolne w tej sytuacji.
Odznaczy się moja dywizja w historii.
Dlatego rzucamy kusznika, klikamy Gina i staramy się uciec z tej rundy.
Gdzie cesarz nie może, tam nas posyła.
Teraz przeciwnik, jeśli jest mądry, to powinien grać tak, żeby mnie przebijać każdym razem. Zobaczymy, czy to zrobi. Bo w długiej rundzie trzeciej, nawet jeśli on będzie w stanie te koszmary przez całą długą trzecią rundę tworzyć, to wydaje mi się, że i tak później te trucizny moje swoje zrobią. Problem też jest taki, że przeciwnik gra i Miotacza Petard, prawdopodobnie i Sirocco, także scenariusz nie przeżyje sam w sobie, nawet jak zasłonimy go obrońcą, to obrońca po prostu zostanie Sirokiem i tyle z niego będzie.
Także tutaj ten matchup jest podwójnie problematyczny, bo A. Przeciwnik ma koszmary, z którymi nie mamy co zrobić zwykle, i B. Przeciwnik ma odpowiedź na scenariusz i na obrońcę. Okej, rzucił wolno. Tylko że tak, jeśli ja spasuję, to przeciwnik będzie puszował drugą rundę koszmarami i potem jeszcze w trzeciej będzie miał koszmary. Z uzdrowienia. Więc
Mało kto zapuszcza się do naszego lasu.
no zrobię tak. Zrobię tak, ale no będzie ciężko. Jeśli uda mi się natomiast wygrać pierwszą rundę w jakiś sposób, to powiedzmy, że będzie ok. Tylko no nie widzę tego na ten moment. To jest tylko 8 punktów różnicy, z czego przeciwnik ma pokrzepienia 2 na stole. Przebija w zasadzie czymkolwiek. Jest oneiromancja. Zagranie bardzo dziwne, bo nie przebił i zużył jeden koszmar. Co prawda, jakby problem polega na tym, że jak ja teraz spasuję, to on sobie oczyści jeden koszmar, żeby później mieć uzdrowienie. Tym, że wtedy zostaje mu już tylko jeden koszmar. Znaczy w jednej rundzie będzie mógł albo w drugiej, albo w trzeciej zagrać drugą sztukę. Więc pasuje to. Bo jakby w jednej rundzie jestem w stanie walczyć punktowo z tymi koszmarami. Natomiast w dwóch rundach nie byłbym w stanie walczyć, więc on poniekąd troszkę zmarnował ten koszmar. Po raz pierwszy. No zobaczymy, jak to wyjdzie przeciwnikowi. No spodziewam się, że będzie na 2-0 leciał. No innej opcji raczej nie ma. To też zużył oneiromancję po raz pierwszy, więc jest szansa, że nie dobrał Hiroka slash miotacza petard. To teraz jak my chcemy się obronić? Oto jest pytanie. Okej. No tak jak się spodziewaliśmy tutaj. Tutaj wleciało uzdrowienie.
Okej.
Krasnoludy, małe to opancerzone.
No coś robić musimy. Zatrzymać tych koszmarów jako tako w stanie nie jesteśmy. Więc po prostu spróbujemy punktowo się wybronić. On będzie tworzył koszmary, ja będę sobie tworzył punkty. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Nie rzuci Baśkę. Baśka jest tutaj bardzo dobra w tej sytuacji. I ten bal też. Miotacz petard na pewno jest na ręce przeciwnika, jak nie, no to oneiromancja w miotacza. Więc jednocześnie chciałem zachować Fifona, żeby zwiększyć szansę, że ten bal przeżyje. Ale z drugiej strony i tak wiem, że jeszcze jest Sirocco.
Niech się leje krew!
Esse Moran,
Niech trzaskają
Zrobię
Arbeit,
kości!
tak.
Per. O Moran.
No teraz to ginie od nawet jakiegoś strzału za 4. No wydaje mi się, że gdybym wzmocnił Fifona, to wstrząs po prostu byłby mocniejszy. Znaczy Sirocco byłoby mocniejsze. Okej, ma Baśkę. Spoko. Czyli bal i tak nie przetrwa. A jeśli rzucę bal, to muszę chyba rzucić bal i tak. No nie mam żadnej opcji, żeby się bronić. Tak chociaż będę miał spragnioną damę.
Niech gra muzyka, niech leje się wino!
No też może spasować po prostu. Wtedy zachowuję moje goldy. On już nie będzie miał koszmaru na kolejną rundę. Też ciągle jeszcze wiedźmy nie widzieliśmy. Możliwe, że gra wersją bez wiedźmy, ale spodziewałem się, że raczej gra wiedźmy. Jest i miotacz petard.
Zwariowałeś? Nie trzęś tym!
Zgodnie z planem. W takim razie co robimy dalej? Damy Fergusa za 10 po prostu. Musimy się jakoś punktowo trzymać.
Wybacz mi, synu.
Też przeciwnik jakoś nie imponuje kartami. Możliwe, że nie dobrał najlepiej. O, jest i kuchta. Okej. To wydaje mi się, że trujemy ją.
Coś na ząb?
Nie ma się nad tym zastanawiać. Jak przeciwnik pasuje, to mamy zagranie za 14. On zyskuje 3 i 3, czyli mamy 8. Ładunki dowódcy. Ewentualnie możemy... W sumie Vincent to jest to samo, nawet mniej. Też nie wiem, co my sobie bardziej cenimy, dowódcę czy kartę. Chyba kartę. No zobaczymy. Przeciwnik pewnie i tak zagra dalej. Dokładnie. Trzeba pamiętać w tym matchupie też, że jakby miał uzurpatora na ręce, to że przeciwnik zapycha rząd. To jest czasem problematyczne. Wow, kolejne oczyszczenie? A, na kuchtę.
Na głowie ma kraśny wianek, w ręku zielony badylek.
Wydaje mi się, że nie przeszkadza. Bo i tak sobie zatruje i poleci Vincent.
Nie podjadaj z pańskiego stołu. Nigdy.
Ja też no, nie mam specjalnie opcji, więc nie ma się nad czym zastanawiać. Lecimy trucizna. Przynajmniej to było jeszcze +1 dodamy. Jak spasuje, no to zbijam. Okej, przeciwnik zyskuje jeszcze 2, czyli ma 45. Czyli ma 45, więc ja bym musiał bić całego dowódcę. To mi się nie podoba. Więc wezmę kartę straty, ale dzięki temu sobie wezmę Baśkę do deku i zużyję tylko 2 ładunki. Nie wiem, na ile to było mądre, ale podoba mi się takie rozwiązanie. Zachowuję ciągle 9 value i mam Baśkę. On już nie będzie miał koszmarów. Będzie miał wiedźmę, ale no cóż. Może mu value zabraknie. Dobraliśmy na szczęście uzurpatora. Chciałem właśnie mówić, że uzurpator będzie tutaj kluczowy. Jeszcze Bratens by się przydał. Nie ma co. Czy ja mam jeszcze trucizny? Nie mam, więc to jest totalnie bez sensu.
I mogę się zaciągnąć Afanem, ale wydaje mi się, że mając kartę straty musimy ryzykować, więc wymienię ten turniej. Okej, dobraliśmy na szczęście Bratensa. Nice. Także co, no, myślę, że uzurpator na początek.
Potwierdzisz moje prawo do tronu albo zginiesz w męczarniach.
Nie było jeszcze Siroka, więc nie ma sensu go wzmacniać. Ktoś mógłby powiedzieć, że wokół pasożyta by to było, ale mi się to zagranie nie podoba, no bo jeszcze wstrząs, znaczy, bo jeszcze Sirocco jest u przeciwnika. No dokładnie. I teraz potrzebujemy jakiegoś zagrania, które jest proaktywne, a mamy tylko jedno takie. Roderick w Bratensa. Mamy 100%, więc nie musimy najpierw Hero Power używać, ale tak w zasadzie tutaj powinienem powiedzieć, że normalnie jak gracie Roderika, to chcecie najpierw wyciągnąć sobie Afana z deku.
Drogi chamy! Do lasu z nim i poszczać psami. Kłaniam się uniżenie.
No w tej sytuacji nie miało to znaczenia, bo miałem tylko dwie złote karty, nie? Ale zwykle mamy więcej złotych kart w deku, więc pamiętajcie o tym, żeby najpierw używać dowódcy przed rzuceniem Roderika. To potrafi zrobić dużą różnicę. Dobra, kusznik.
Trafiam do celu zawsze, nawet w galopie.
No to już nie mamy co kombinować. Możemy sobie rzucić. Licząc na to, że przeciwnik dogra coś jeszcze do Baśki. On zresztą widzi, że ja mam Baśkę na ręce. I pytanie, czy jest w stanie tyle punktów wykręcić w kartach. Okej, wiewiórka, to nie najlepszy play. No i patrzymy. 28 do 3, dwie karty, 26 punktów, żeby wygrać. O, może mieć problem. Nawet jak tam są wiedźmy dwie, to to będzie za mało. To jest wiedźma za 10-12, licząc już z pokrzepieniem.
Czuję twój ból. Widzę strach.
Dokładnie tak. Także w ten sposób ogrywamy ten ciężki matchup. Udało się. Mimo karty straty, jak widzicie, jakoś to poszło. Także deczek naprawdę jest mocny. Jedyny smuteczek w graniu nim jest taki, że no ten bal czasami jest niszczony, ale jak widać nawet w takich sytuacjach da się wygrać. Dobrze, także dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że deczek się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i nie zapomnijcie też wpaść na stream. Link do deku w opisie, jeszcze raz przypominam. I tyle. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia. Pa, pa.